No, gdybyśmy my potrafili ująć to tak, jak ujął Schulz, to po co po pierwsze mielibyśmy czytać Schulza, jak moglibyśmy czytać siebie? Po drugie, dlaczego wszyscy uważaliby, że to jest wielki pisarz, skoro wszyscy tak piszą? Więc nie na tym to polega, prawda? Żebyśmy my mogli tak samo jak on. Moim zdaniem rzecz polega na tym, żebyśmy mogli zobaczyć, jak właśnie ktoś inny postrzega. Jak ktoś inny, nie my. I to wcale nie jest tak, że on nam pokazuje, a my dzięki temu pokazaniu widzimy to, co on. Moim zdaniem my nigdy nie widzimy, po pierwsze, tak jak druga osoba, jak ktoś inny, co się przekłada na literaturę. My nie, tak naprawdę, to my, oczywiście jest tak, że czasem może nam się wydawać, że my widzimy rzeczy ciekawiej i lepiej niż jakiś pisarz. I wtedy mówimy, to jest beznadziejny pisarz, najczęściej. Ale pisarz wielki, moim zdaniem, pisarz wielki to ktoś, kto patrzy na świat ze swojego punktu widzenia, który jest punktem widzenia wyjątkowym i osobliwym. Prawda? I że my rozumienie tego kogoś, a więc rozumienie literatury polega na tym, że być może uda nam się dostać do tego punktu i też jakoś świat podglądać z tej perspektywy. Natomiast jego zasługa polegałaby właśnie na tym, że pokazaniu nam, że można jeszcze inaczej na świat patrzeć, niż my patrzymy. I to, co koleżanka mówiła, że czuła się rozczarowana, czuła się rozczarowana Schulzem. Z jakiego powodu? Bo była przyzwyczajona, i to jest naturalne, oczywiście, to jest naturalne, że była przyzwyczajona do pewnego typu patrzenia na świat, który dominuje pewnego typu literaturze. I nagle się okazuje, że można inaczej, tak? Że można inaczej na świat patrzeć. W taki sposób, do którego jesteśmy nieprzygotowani. I mnie się wydaje, że to jest właśnie to, o co chodzi w literaturze. W wielkiej literaturze, którą warto czytać, żeby dowiadywać się, że istnieją inne sposoby patrzenia na świat.